Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie barany, z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na październik, na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to czytanie ogólne, po czytania prywatne zapraszam do siebie, piszcie na maila. A z tego weźcie to, co z wami rezonuje, co nie dotyczy was. Zostawcie, nie wchodźcie w to głębiej, bo nie ma co mieszać własnej energetyki z nie swoją, bo czasami to niebezpieczne. Dopasujcie to do swojego życia i zobaczcie, czy rzeczywiście ma to jakieś przełożenie na wasze życie. Ten miesiąc dla was. Nieźle. Sąd. E, bardzo ważny miesiąc. Jakaś ważna decyzja zostanie podjęta. E, miesiąc, który ma szansę decydować o tym, jak będzie, e, jak będzie się wasze życie toczyło w najbliższym czasie. Sąd wzywa do tego, żeby wziąć życie w swoje ręce, żeby wziąć odpowiedzialność za to życie, żeby wybaczyć, żeby chcieć pożegnać przeszłość i iść dalej, żeby na nowo stawić się do życia i, i chcieć rzeczywiście y, żyć, a nie lunatykować. To jest nowa szansa. To nie jest łatwa energia, bo wymaga od nas bardzo dużo samodyscypliny, y, bardzo dużo takiej szczerości wobec siebie, wobec innych. Ale właśnie dzięki temu ona jest taka, taka odżywcza. Co wam pomaga w tym miesiącu? Hmm. Kolejny wielki arkana, bardzo ważny miesiąc. Koło fortuny wam pomaga. E, czyli macie w tym miesiącu szansę już na coś. Może czekaliście? Czekaliście na to, żeby, żeby móc coś zrobić. E, albo żeby wiedzieć, że chcecie to zrobić. Żeby mieć okazję ku temu. Żeby mieć odwagę ku temu. I, i w tym miesiącu możecie to robić. Sprzyjają wam także podróże, odważne zmiany, poddawanie się tym zmianom, nie hamowanie ich. Co wam może przeszkadzać? Um, no, poczucie takiego obowiązku albo taka nostalgia, że mam okazję na przykład iść do lepszej pracy, ale z takiego poczucia lojalności wobec kogoś innego od-, odbieram sobie tę szansę. I to jest na pozycji tego, co przeszkadza, więc y, ktoś może powiedzieć, no ale lojalność jest super przecież, no ale to tutaj przeszkadza, więc to nie jest dobre. Akurat w tym rozkładzie. Takie rozczulanie się i rezygnowanie z siebie na rzecz innych, też y, mierzenie siebie dzisiaj y, jakąś miarą z przeszłości też jest bardzo krzywdzące. Zobaczę, jak to jest w książeczce opisane. Akurat tej. No, podobnie tak jak powiedziałam. No ja mam wrażenie, że tu coś was wzywa i możecie iść dalej i możecie czuć się w tym spełnieni i szczęśliwi, a jednocześnie przywiązanie do tego, co znane, um, hamuje was przed tym, żeby pójść w nowe. No dobra, a wy jak się pokazujecie w tym miesiącu? Wy pokazujecie się jako król buław, czyli jesteście bardzo sobą i dobrze by było, żebyście byli odważni. Bo myślę, że podejmujecie tę decyzję, że jakoś przełamujecie właśnie tę nostalgię i to poczucie obowiązku, że jesteście w stanie wykorzystać tą szansę, którą niesie życie. To jakaś szansa, jakaś zmiana, jakiś prezent od losu. Wymaga od was odwagi i zaryzykowania. Też skupienia się na sobie, bo nie chodzi o to, żebyście myśleli tylko o sobie w tym miesiącu, ale no ja widzę tu takie niebezpieczeństwo, że dla kogoś, ze względu na kogoś, na coś, możecie zrezygnować z, czego, co jest, z czegoś, co jest dla was dobre i nie powinno tak być. Co odchodzi do przyszłości albo co do tej przyszłości? Jakieś współpraca, no jakaś praca odchodzi do przyszłości, jakieś współdziałanie, yy, jakieś towarzystwo.
Może być też podejście, odejście od starego pomysłu, wzięcie w końcu spraw w swoje ręce i realizowanie tego, jak wy chcecie, a nie jak jakaś grupa chce, z którą wy działacie, lub jakaś osoba, z którą wy współpracujecie. Albo te współprace samoistnie odchodzą do przeszłości, albo y, należy podjąć tę decyzję. Ja myślę, że wy będziecie podejmować tę decyzję. Że to jest tutaj szczególnie ważne. Co nowego do życia przyjąć? Ha, kochankowie. Nie mówiłam? Podejmujecie tę decyzję i niech ona będzie dobra dla was. E, może, ja mam wrażenie, że te króliki tak idą w dwóch różnych kierunkach w tym momencie. Na pewno nie jest to łatwe i może ze sobą e, nieść konieczność rozstania się. Dla niektórych to może dotyczyć związków, dla niektórych to jest rozstanie się z jakimś pomysłem na siebie, na biznes, na pracę. Dla niektórych właśnie rozejście się ze współpra- współpracownikami, pracodawcą, firmą. Dla niektórych to może być przeprowadzka, zmiana jakiegoś kierunku, kierunku kształcenia także. Co jest największym wyzwaniem dla Was w tym miesiącu? O, ale mocne. No, zamknięcie tego etapu jest trudne. Jest trudne yy, pójście dalej, a właśnie to powinniście zrobić. Jestem ciekawa, jaki to etap jest. Czego dotyczy ten etap? Królowa buław. No, możliwe, że jakieś partnerstwo, może to jest związane z ważną kobietą dla Was. Może jakaś może przyjaciółka, właśnie współpracownica, szefowa, ktoś, kto był dla Was dobry i Wy nie chcecie go skrzywdzić. No, jest tutaj też partner i partnerstwo. To jaka jest odpowiedź na to? Pewne rzeczy trzeba skończyć, bo one już dalej nie mogą iść. To jest dziesiątka. Tutaj dziesiątka Wam pomaga. Mamy dziesięć dwa razy. dziesięć buław to jest już takie przeciążenie, w którym my nie możemy nieść więcej, bo to jakby jest już fizycznie niemożliwe, już teraz można tylko zacząć od nowa. A na przykład może być tak, że w tej pracy się nie rozwiniecie, nie będziecie mogli zrealizować e, e, swoich planów, że nie wiem, ucząc się Może chcecie zmienić właśnie kierunek jakiejś nauki, jeżeli tu są osoby uczące się, to, to, to po prostu nie jest wasza droga i, i w tym momencie najlepiej jest zmienić ten kurs. Z tą osobą już dalej no nie pójdziecie. To trzeba stawić czoła tej prawdzie, która nie jest przyjemna i nie jest łatwa, bo, bo tu była nadzieja, bo tu była miłość, bo tu była walka, bo tu było jakieś staranie się. Zawiązały się w tym miejscu przyjaźnie, przeżyliście bardzo ważne momenty. Szkoda jest to zostawiać, ale wiecie, że trzeba. No to co jest waszą największą siłą? Kapłanka, słuchanie wewnętrznej intuicji, tego głosu um, i prawda. To, to jest odsłonięcie prawdy, to jest też przyjęcie tej mądrości, która do was przychodzi, ale też podzielenie się nią, odsłonięcie jej do innych. Więc ja bym to widziała jako rozmowę i tutaj też jest ta dwójka, to partnerstwo mi się nasuwa. E, to może być związane z jakąś drugą osobą, bo nawet jeżeli to chodzi o pracę, to to chodzi o osobę na przykład z tej pracy. Nie, nie, nie jakby o firmę, tylko o jedną tam koleżankę, której wy na przykład nie chcecie zostawiać. Ale to też jest relacja między wami. Między wami a wami. Szczerość wobec siebie też jest wa- waszą największą siłą. No i w co ją kierować? Paź denarów, jakaś nowa praca, nowe propozycje, zaczęcie na nowo. Zaczęcie budowania e, czegoś materialnego na nowo. Zaczęcie także nowej nauki, mm, rozpoczęcie działania w nowym miejscu. To będzie dosyć krótkie czytanie <laughs> z tego, co widzę. Co przychodzi od innych ludzi do was? No śmierć, jakiś koniec, jakieś rozstanie się. Um, właśnie ta mądrość. Ta mądrość musi, przychodzi i, i mówi, słuchaj, no już trzeba to pożegnać, to już jest koniec, ale po, po tym, kiedy to słońce wzejdzie, kiedy prawda już zostanie wypowiedziana, kiedy zostanie też przyjęta do świadomości przez was i przekazana będzie dalej, nastanie jasność. I już będzie można sobie to poukładać. No tylko potrzebna jest ta noc, ten dzień, ten czas, w którym zrzucacie starą skórę. Często na karcie śmierci jest wąż pokazany, który właśnie zrzuca tą starą skórę, bo, no bo musi, bo musi założyć nową, która będzie bardziej do niego pasować. Nie wiem, czy to boli węże. Wiem, że śmierć jest bolesnym procesem.
Wiem, że człowieka to boli. Że to jest trudne, ten moment przejścia. Ale wiem też, że jeżeli jest prawdziwy, to nie jest długi. Jest krótki. Bo człowiek by nie wytrzymał dłużej takiego uczucia. Więc ewolucyjnie trochę tak jest, że my się nosimy z decyzjami, nie wiemy, ale kiedy już wiemy, to podejmujemy tę decyzję szybko. I to przychodzi od innych ludzi. Ja myślę, że ktoś wam może ułatwić podjęcie tej decyzji. Też może już przeczuwać, może wiedzieć. A w różne, na sto różnych sposobów nam ktoś może pomóc podjąć taką decyzję. Na przykład może zachować się bardzo niefajnie. I my już dłużej nie możemy. I to jest prezent dla nas. Daje nam w prezencie takie niemiłe zachowanie, które, które to właśnie jest dla nas bodźcem do tego, żeby w końcu coś przerwać. No to jest e, ostateczny koniec czegoś i początek czegoś innego. I tu jest bardzo dużo kart mówiących o tym, że coś się kończy, coś zaczyna, że to nie jest łatwe. No ja nie wiem, może to nie jest wasza decyzja. E, I zobaczę, co, co wy do innych ludzi. A wy do innych ludzi. A wy trójka mieczy, więc możliwe, że to nie jest do końca wasza decyzja. Ale nie, nie, to musi być wasza decyzja. Znaczy, ja widzę to tak, że wy tego chcieliście. Żeby się, że wy sami myśleliście o tym, że no chyba się rozstaniemy, chyba trzeba odejść, chyba coś trzeba zrobić z tym, e, coś zmienić, że wy myśleliście o tym, tylko się baliście, nie chcieliście, trudno wam się było do tego przyznać. I z tymi kartami widać, że no w pozytywnym aspekcie jest w końcu dzięki temu, że z otoczenia ktoś przynosi tę energię śmierci, pomaga wam podjąć decyzję, to wy jesteście w stanie coś zobaczyć, bo trójka mieczy to jest uzmysłowienie sobie czegoś. I to jest właśnie wasza siła, że wy uzmysławiacie sobie coś i dzięki temu jest nowy początek. Wy nie jesteście słabi, wy jesteście jak najbardziej w swojej energii. Więc ja nie widzę tego jako takie strasznie trudne do przyswojenia. Może z początku, ale tak jak mówię, to nie będzie trwało długo, bo wy sami wiecie już, że tak trzeba. Co, co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo w waszym życiu. Paź mieczy. Jakaś kłótnia, jakaś walka, jakieś szarpanie się. To także może być nauka, pokonywanie trudności, To jest tak, że no wiedza, ale takie posługiwanie się w nieodpowiedzialny sposób wiedzą. Czyli wy możecie przez, przez przypadek się czegoś dowiedzieć. Komuś się coś wysypało, wy coś podejrzeliście, przypadkiem zauważyliście, wiecie już o tym. Na przykład wiecie, że będą zwolnienia za tam trzy miesiące. Skądś, nie wiadomo jak, się dowiadujecie tego, nie powinniście tego wiedzieć, ale to jest jakby prezent dla was, coś was denerwuje, porusza, ale wy wiecie, że już że tak dobrze i tak dobrze, że to się stało. A co was może zaskoczyć? A, rycerz kielichów, że wy teraz będziecie mogli się spełniać właśnie. Albo z jakąś inną osobą, albo w innym miejscu, albo w innym dziale, albo na innym stanowisku, albo w innym mieszkaniu, albo no nie wiem. Że w końcu dochodzicie do tego, co wam się podoba. I tak jak ja zawsze mówię. I będę to powtarzać jak zdarta płyta, bo mam wrażenie, że ludzie, nie, nie wszyscy ludzie to kumają. Ja mówię tutaj o takich dużych zjawiskach, ale to może dotyczyć też małych zjawisk. Na przykład idziecie do fryzjera. Przez pazia mieczy, czyli nieodpowiedzialną komunikację, źle się wyraziliście, fryzjerka wam ścina nie pięć centymetrów, a dwadzieścia centymetrów włosów. Nigdy takich włosów nie miałyście. Boicie się strasznie tego. Wiele znam kobiet, które są bardzo przy-, przywiązane do swoich długich włosów. Jest to ewidentny koniec, jest tutaj takie no rozczarowanie, coś zupełnie nowego. No i spełnienie, bo nigdy byście sami nie podjęli tej decyzji, ale dopiero teraz czujecie się dobrze. I jest wam jakoś, nie wiem, wygodniej i tak ładniej się sobie bardziej podobacie. No bo słuchajcie, no nie każdy będzie się rozstawał w tym miesiącu, ale taka energetyka może naprawdę się przerodzić w wiele różnych sytuacji. One są bardziej lub mniej takie poruszające nas. Ale lepiej jest emocje, trudne emocje przepracowywać na małych wydarzeniach. I tak jak, bo wiecie, energia, energia dookoła nas. Mamy na przykład taką energię niosącą trochę zniszczenia. Gdzieś, nie wiem, przynieśliśmy skądś, gdzieś się przyczepiła do nas taka energetyka. I nie wiedzieć czemu, chodzimy, się potykamy, się uderzamy. I to jest naprawdę całe szczęście, że tak się dzieje. Bo mogłoby się na przykład to dużo gorzej zrealizować. Ale jeżeli my mamy świadomość tego, że jeżeli chodzę, ja się potykam, to pewnie coś przy mnie siedzi. Pewnie wdepnęłam w jakieś takie energetyczne łajno. Trzeba by się z tego obmyć, a nie denerwujemy się na krzesło, że o Boże, ciągle chodzę, się potykam, jaki beznadziejny dzień. To wtedy rzeczywiście my jesteśmy w stanie tę energię jakoś rozpracować. Jak nie będziemy na małych doświadczeniach życiowych przepracowywać ani zdarzeń karmicznych, ani właśnie rozładowywać energii, to będą przychodzić duże zdarzenia życiowe, a one już nie są takie przyjemne i nie są takie łatwe. Powiem więcej, są bardzo, bardzo trudne, bo postawcie się na miejscu osoby, która w tym miesiącu będzie się rozstawała z jakąś kochaną osobą, z którą trudno było być razem, trochę być osobno nie wyobrażała sobie, a na przykład nie dogadać się z fryzjerką. No ja bym wolała nie dogadać się z fryzjerką. No i rada barany dla wszystkich baranów, i tych fryzjerek, i tych, co się rozstają. Paź kielichów. Świadomość emocji. Pozwolenie sobie na to, żeby te emocje przez nas przepłynęły. Od y, strachu, przez złość, przez jakieś zaprzeczanie temu, przez targowanie się z tym. Wiecie, jak są te takie etapy żałoby. Po żal, smutek, do akceptacji, do zobaczenia tej sytuacji z innej strony. Żeby nie zatrzymywać się, bo to jest niebezpieczeństwo, że wy zatrzymacie się na żalu, że to nie powinno się stać. A jak po, po, pozwolicie tej energii przepłynąć przez całe wasze ciało, i to nie zadzieje się w jeden dzień, ale pozwolicie, niech to tak się rozpracuje w was. Niech to tak się rozetrze, niech, niech to rozejdzie się po ciele i to zobaczycie, że możecie rozpocząć coś zupełnie nowego. Bo mamy tu dwóch paziów, mamy tu dużo spełnienia, bardzo dużo radości. Tak, coś się kończy, jakiś etap się kończy, z czymś się żegnacie. Owszem, ale to nie jest tragedia. To jest dobre. Ja wiem, że wy już dawno wiedzieliście, że to pewnie tak się skończy. Mieliście takie przeczucia. Mag, rycerz denarów i papież. Z czasem, kiedy zaakceptujecie tę sytuację, zobaczycie, że teraz jest wasz czas. Że teraz to wy będziecie realizować swoje pragnienia, swoje marzenia. Będziecie mieli ku temu okazję, bo one przychodzą. Bo to jest część koła fortuny. Wszyscy myślą, o, zmiana na lepsze. Tak, to jest zmiana na lepsze, ale ona może zacząć się równie dobrze śmiercią. Bo zmiana na lepsze może zacząć się równie dobrze tym, że ktoś powie, zwalniam cię. I ktoś, no ale jak to zmiana na lepsze? No w perspektywie czasu zobaczysz.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego, barany. Bardzo podoba mi się to czytanie. Kto jak nie Wy. Jesteście bardzo odważni, więc e, powinniście sobie z tym, na pewno sobie z tym poradzicie, o ile tylko pozwolicie przepłynąć emocjom i nie zatrzymacie się na trójce mieczy, bo to jest bardzo niebezpieczne, żeby zatrzymać się w tej energii, bo to y, zostawia nas w miejscu, w którym my czujemy wieczną krzywdę. A to zabiera nam radość życia, to zabiera nam zdrowie i miłość. Więc no, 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 nie robić tak. Buziaki, papa.